Witam na kanale Hobby Room PL. Dzisiaj wersja legowa Pimp My Car. Oto zestaw 60389 o tytule Warsztat tuningowy samochodów. Składa się on z 507 klocków. I wyszedł on w 2027 roku, czyli jeszcze w tym. Chociaż już niedługo. Zestaw jest bardzo ciekawy, ponieważ mamy tutaj dwa auta i do tego mamy kilka elementów przodów i tyłów, gdzie możemy je sprawnie zmieniać. Jest tu stworzony mechanizm wymiany elementów samochodów. Dzięki temu możemy je szybko edytować i tuningować, tak zwane. Mamy tutaj zestaw wielu elementów mechanicznych, jakichś narzędzi. Do tego mamy jakiś podnośnik do silnika. Nasz skład to są dwóch kierowców i dwóch mechaników. Jeden to jest pani na wózku inwalidzkim. Mamy bardzo fajną tablicę do upgrade'ów samochodów, która, jak dobrze kojarzę, jest z nadrukami. Mam nadzieję, że się nie mylę. Do tego jest troszkę naklejeczek, których unikniemy. Mamy także standy z elementami, które możemy zamontować w pojazdach. Pamiętajmy, że nie tylko to, co tutaj mamy, możemy montować. Zawsze później możemy ruszyć naszą wyobraźnię. Zobaczmy, co jest w środku. Po dłuższej chwili budowania mamy nasz zestawik. Budowanie było naprawdę bardzo przyjemne. Budowaliśmy dwa autka oraz fragment wewnętrza garażu dla aut tuningowych. Mamy tutaj cztery fajne figureczki i naprawdę zabawa jest przednia. Już było testowane przez mojego syna. Ma naprawdę ten zestawik duży potencjał. Może zaczniemy od po kolei. Od czego byśmy tu zaczęli? Może nietypowo zaczniemy od figurek, a później pobawimy się z samochodami. Na początek mamy panią kierowcę. Bardzo fajna okularka w kurteczce i nienadrukowanych nóżkach. Buźka bardzo ładna. I ma do dyspozycji także czerwony kask.
Czapeczka w bardzo fajnym kolorze z kucyczkiem. Do tego mamy kierowcę drugiego samochodu. Jest to gentleman w kurtce sportowej, rajdowej, w niebieskich spodniach, rękawiczkach, z bardzo fajnym nadrukiem z tyłu także. Tutaj mam taką umorsoną buzię. Drugiej buzi nie mamy. Do tego mamy bardzo fajne włoski. No, weź się uczesz. O. I wygląda bardzo przyjemnie. W warsztacie pracuje pan mechanik. Mamy tutaj logo Oktanu oraz jakiś długopis i karteczkę. Szkoda, że nie są nadrukowane nóżki. Z tyłu także mamy oktan. Mamy okulary zabezpieczające, fajną fryzurkę i tylko jedną buźkę. Oraz za całe szaleństwo odpowiada tutaj nasza pani na wózku inwalidzkim, żółciutkim. Mamy podczepiony tutaj palniczek. Mamy bardzo fajną maskę. Tutaj możemy ją podnieść. I tu mamy naszą panią. Ma bardzo fajną kurtkę i koszulkę, bez ramiennik. I tutaj mamy bardzo fajny też nadruczek. Jeśli mnie pamięć nie myli, ta postać ma taką lekko zawadziacką drugą minkę. No, więc figurki są naprawdę fajne. Tak no, klasyczne dla Lego City, ale nie takie banalne. Dobra, odsuńmy je troszkę na bok. Do tego mamy dwa samochody. Jeden, nie wiem, akwamaryna, niebiesko-zielony morski. Jak go zwał, tak go zwał. Z elementami czarnymi, bardzo fajnym nadrukiem na dachu. Z złotymi kompakami, więc samochodzik jest naprawdę spoko. Ma taki fajny sportowy zgryz. Tutaj mam taki fajny element także. Chyba występujący często w Ninjago jako klapę silnika, ponieważ to auto z tyłu ma umieszczony silnik. Tak jak jakieś Porsche czy Ferrari. Wygląda naprawdę fajnie. Za to drugi samochodzik jest również ciekawy. Mamy tutaj połączenie żółci, różu i czarnego. Mamy bardzo fajny nadruk na dachu. Do tego tutaj spoilerek. Tutaj co ciekawe, no, mamy zbitą lampę, ale autko bardzo fajne.
I klucz tej zabawy jest to, że mamy dodatkowe elementy, które bardzo szybko możemy dołączyć do samochodu. Jeśli nam się nie podoba spoilerek, to lekki, niewielki ruch. Tu mamy mocowanie. Wybieramy drugi z półki. Pstryk. I auto już ma inny spoiler. Przód się nam nie podoba. No to chodź tu, gościu. Odczepiamy go. Bardzo delikatnie. Ciach. I auto wygląda całkiem inaczej. To nie wszystko. Wiesz, możemy się dalej fantazjować i wziąć przód z tego auta. I też jest nie najgorzej. Wiadomo, kolorystyka to się trochę załamuje, ale zabawie wszystko można. Pyk. I auto może być nawet takie. Te same funkcje mamy w samochodzie zielonkawo-niebieskim. Także możemy sobie tutaj wziąć pyk. Inny przód, inny tył. Weźmy sobie taki wielki spoiler. I auto też wygląda nie najgorzej. Dodatkowo w całej zabawie możemy dokładać nowe silniki. Auta mają schowane silniki standardowe. Ten ma z przodu, ten ma z tyłu. I możemy spokojnie wziąć jeden z silników tutaj z półeczki. I bez problemu, mam nadzieję, bez problemu, to na jednym studzie mamy wmontować nowy silnik. Czy tak? Jeśli wyjdzie bez problemu, czy na przykład tak. Wygląda to bardzo ciekawie. Tak samo możemy przebudować samochód numer 2, wyciągając silniczek i montując takie coś. I auto wygląda także bardzo fajnie. Wiadomo, załamanie kolorystyki jest takie same, ale zbudowane pojazdy są mimo wszystko bardzo fajne. Więc pojazdy mam omówione. Gadżety do pojazdów, czyli silniczki oraz wszystkie elementy spoilerowe. Co dalej? Mamy w garażu dźwig do podnoszenia i przenoszenia spoilerów, silników. Mamy szafkę z pełnym osprzętowaniem. Mamy olejarkę, wkrętarkę, klucz do kół, dodatkowe klucze, młotek i dłuto chyba w środku, a reszta sprzętu czeka na punkcie warsztatowym. Na środku mamy punkt do Warsztatowy do podniesienia samochodu oraz do prezentacji tego, co mamy. Po prawej, po obydwu stronach mamy półeczki na części dodatkowe. Po prawej mamy coś w stylu warsztatu dodatkowego. Tu mieliśmy półeczce silniczki, do tego mamy jakieś płyny, jakiś długopis albo jakieś narzędzie, zestaw jeszcze dodatkowych kluczy, kubeczek. Tutaj brakuje nam naklejeczki z jakimś tam komputerkiem i po dwóch stronach byłaby naklejeczka z reklamą naszego firmy. Dodatkowym gadżetem tego zestawu jest blueprintowa ściana, więc możemy w szybki sposób pokazać, jakie nasze auto będzie wyglądało po przebudowie. Środek też możemy wymienić. Jest bardzo fajnie, bo to są klocki z nadrukiem, ale no, mamy tylko po dwa elementy. Z przodu i tyłu, jakby człowiek się uparł, można by to dorobić jeszcze po dwa, żeby mieć uchwycone wszystkie nasze kombinacje. I tak, zestaw jest bardzo zabawowy. Możemy mieszać tymi elementami tego samochodu, kombinować, tworzyć własne. Pomocy mocowania jest bardzo prościutki. Wszystko się opiera po prostu o dwóch kloceczkach, które wchodzą odpowiednio w inny klocek i jest genialnie. Figureczki są spoko. Bardzo mi się podoba to, że można zbudować, dołożyć nowy silniczek, do tego, że można mieszać przody, tyły. Jestem ciekawy, czy będzie można to łączyć z zestawami z innych Lego City, bo wiem, że są takie opcje. Mam nadzieję, że jeszcze do tego tematu wrócimy i pokażę Wam kombinację tych samochodów z innymi przodami i tyłami. Na pewno coś się z tego uda jeszcze wymiotać. Ja jestem z tego zestawu mega zadowolony. Trochę nawiązuję do jakiegoś starszego zestawu, w którym mieliśmy garaż. Tam była ta przyczepa fajna. Ale no, nie możemy mieć całego garażu. Mamy bardzo fajne wnętrze i jest fajnie. Więc dzięki za oglądanie, miłego budowania. Na razie.